Marzenia są to takie marzenia, takie słowa na przykład, które chcemy to mieć, ale chcemy to, no i chcemy to zrobić. I to jest takie nasze marzenie.
Moim marzeniem jest, żeby ktoś wymyślił antidotum na chorobę.
Moim marzeniem jest umieć budować roboty.
A najbardziej lubię czytać w szkole.
Żebyśmy się nie zamykali w domach, żebyśmy mieli takie miejsce, aby razem się spotykać kulturalnie oczywiście.
Moim marzeniem jest, żebym do końca życia była szczęśliwym człowiekiem, a już po śmierci, żebym poszła do nieba.
Największym marzeniem związanym z motocyklami, no to jak dla każdego pewnie faceta dookoła świata się przejechać. Jeszcze jakby jakaś żona siedziała na plecaku, to wcale by było najlepiej.
No, jeśli chodzi o Lipowiec, to jest to moje ukochane miejsce na ziemi.
Ja mieszkam teraz na Śródmieściu, ale żebym mógł, to z powrotem wróciłbym na Lipowiec, bo to jest najpiękniejsza dzielnica, jaka tylko w Augustowie istnieje.
Moim marzeniem jest zostać strażakiem.
Jak każdy strażak mam marzenie, by nasza remiza się rozbudowywała.
Zawsze chciałem przejechać się Mustangiem.
Zawsze to chciałem graffiti sieknąć.
Ewentualnie mural.
Chciałabym mieć jednorożca. Moim marzeniem jest zagrać w filmie.